Standardowe chujowe duo, Anakin Obi-Wan, tak jest.
To starcie to absolutna nowość na Takodanie. Wszyscy będą próbowali zabić się całkiem za darmo.
No, dobry dash.
Wystawiasz moją cierpliwość na próbę.
Wal. Wal, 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 w niego, wal. Aha, kurwa, no, jaki teleport.
No na pewno.
Epicki w chuj. Wow, dostałem Mindtricka.
No.
Żyjesz? Dwa.
Jeszcze.
Idę. Uważaj. Cofnij, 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 uciekaj. Potrzebuję zdolności. Aha, kurwa, no, dobry dash. Teraz w czasie dashu idzie dostać, kurwa, pushem, no.
Nie oprzesz się.
Dobre duszenie, kurwa, coś zrobiło? Nie. Aha, aha, mój blok nic nie daje, on mnie napierdala, fajnie. Za tępe kurwy. Uważaj. Cofnij. Zdolności potrzebuję. No bo dobra, są idiotami, kurwa. Wow, przyciągnąłeś mnie, ale kurwa dobry jesteś! Już kurwa nie żyjesz, ale dobry jesteś, kurwa! Ale kurwa dobry, pa jaki dobry, kurwa, ASD, kurwa zajebisty. Ja pierdolę, kurwa, weź.
Lekarzy.
Cię raz zjebać.
Mul.
A wyjdzie to jak chuj na pewno, kurwa. O, żabę trzeba rozjebać. Chyba będzie łatwiej. Daj, wal! Żabę, żabę, żabę! Kurwa, gin ty chuju jebany, kurwa! Unlimited block, no. Dawaj, rozpierdol, kurwa, chuja jebanego. A, i on ma nagle cały blok, kurwa, fajnie. Łatwo.
Nice, to było zajebiste.
<laughs> Zajebiście. Zapierdolę ci.
Wiesz.
Do it time.
Mhm.
To byś kurwa latał.
Cóż.
Lepiej niż bobą. <laughs> Fight 1v1. On widział chyba, że nie. Więc po chuj się pyta.
Aha, jaki defense, kurwa. No, jebana ciota. Kurwa, do niego doskoczyć nie mogłem, ja pierdolę, weź. A, ten się nie blokuje w ogóle. <laughs> Ty widzisz? Dawaj, dawaj, dawaj. Ja pierdolę, co za typ. To jest poza mapą w ogóle. Co on kurwa? A, widziałeś to?
Mhm.
Gdzie on jest nagle, kurwa? Aha, no ja go kurwa trafić może nie mogłem, fajnie. Fajnie, w chuj.
Mhm.
Nie, no ja pierdolę. O, ja mu kurwa pioruny ten mi pusza, zajebiste. No co za ułom jebany, kurwa, na ciebie blokował.